Siemka, z tej strony Akaest. Wchodzicie na ten filmik i zadajecie sobie to samo pytanie, które ja sobie zadawałem w momencie mniej więcej pobierania tej gry. Po co? Ogólnie ni chuja nie wiem, o czym jest ta gra. Nie wiem, ale słyszałem, że jest pojebana i tylko tyle mnie obchodziło. Jestem sam w domu, tak na wszelki wypadek, żebyście wiedzieli. Jest noc, tak żebyście wiedzieli. I mi odpierdala. Żebyście wiedzieli. Dobra, taki V H S-owy typ. Co to było za strzelanie, kurwa? Grą dżinów? A to kurwa czym jest? Klucz, okej, dobra. Nie fajnie. Kurwa, czy wy jesteście poważni? Co to kurwa jest? I to nie było tak blisko! Nie mam obok tego przejść! A jest jakaś inna może droga? Nie ma! <laughs> Kurwa, przysięgam, jak to na mnie wyskoczy, to się zesram w gacie. Proszę, aby to za mną nie szło, ja p***ole. Kurwa, przeczytałem Kościół Świętego Kalesona. Mam klucz, to wchodzimy. Macie duży ten cmentarz. Taki kurwa nie za przyjemny. Nie wiem, czy istnieją przyjemne cmentarze. Ale jak są, to na pewno kurwa nie ten. O! Czy chcesz być częścią prawdziwego rytuału? Dobrze, jeśli jesteś gotowy, weź obok siebie kartkę papieru i długo. Okej. To może być bardzo ciekawe. Nigdy takiego czegoś nie miałem. To jest ciekawe. E...
Długopis. Teraz napisz swoje imię od tyłu na górnej części kartki.
Od tyłu? Przyjdzie ci do głowy z przedziału od dziesięciu do dwudziestu. Pierwsza liczba, którą pomyślisz, należy do ciebie. trzynaście, jak coś.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Te pieski nie żyły.
Allahümme.
Sprawdziłem.
Te urządzenia zostały rozmieszczone w określonych miejscach w domu do wykrywania zjawisk paranormalnych. Kiedy wykryją jakikolwiek paranormalny ruch, włącza się oświetlenie.
Obstawiam, że w pewnym momencie będą napierdalać te magiczne aparaty. Okej, mam nadzieję, że będę mógł wziąć tego Kara dziewięćdziesiąt pięć. Mogę z tego prześcieradła coś zrobić. Kurwa, to nie ja wyłączyłem. Przysięgam, nie kliknąłem escape'u. Nie no, no p***oli mnie, przysięgam. Slala nama! Rączka! Uff, policja na szczęście przyjechała, zgarną mnie z tego i wezmą do psychiatryka.
Aaaa! I ona się tak będzie patrzeć teraz. Zajebioza. Będzie mi to bardzo pomagało w rozgrywce. Taki ch... męski oczywiście. Prawdziwych mężczyzn! Jestem za drzwiami! A ty kurwa! Gdzie jesteś? Bawi się samochodem? Mam nadzieję, że cię ta policja zawinie, która tu była! Przysięgam, to nie ja kliknąłem! To nie ja znowu... I mam na kamerze, co jest za mną! Nie! Wypierdalaj ode mnie! Wykryją jakikolwiek paranormalny ruch, wyłącza się oświetlenie. Nie!
Hasbiyallah ve ni'mel
Nie, proszę, kurwa!
Hasbiyallah ve ni'mel.
Nie! Ale jesteście chuj! Przysięgam! Pozwę was! Zahakowanie mi komputera! O! Zgadnijcie, kto jeszcze zniknął! Czy, czy jest coś, co mogę wziąć, żeby czuć się pewniej? Teraz to mogą mnie nawet torturować. Chuj ich mam! Żart! Jasne, ziomek, nie spiesz się! Sprawdźmy jeszcze raz tą lodówkę, bo bardzo mnie zaciekawiła, wiecie? Mhm, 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 okej, dobra. Intrygujące. O, coś się znowu otworzyło. Zajebiście! Bardzo się ku... cieszę. Co to za gnam? Niech zgadnę, źle ustawię to w p***ol. Traf... Babka kurwa robię pizzę! Babka kurwa robię czary!
Babka kurwa robi.
Będziesz czarowała? Jasne! Twoje czary są najlepsze! A! Kurwa! Nie! Nie! Nie, kurwa, proszę, nie mów mi tego! Nie! Kość się kurwa zbagowała! Ja pierd... Ja cię sunę!
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Okej, kurwa, wiem. Najwyraźniej była jedna dodatkowa. Eee... Excuse-moi! Co się tu kurwa znowu otworzyło?
To jest jakiś popierdolony chrzest! Ja zaraz mogę wam zrobić chrzest bojowy, tylko muszę iść po kara, który jest wyżej. Mam do nich podejść, k***a? A tu już taka k***a grafika. Czemu?
Jeśli to liczba, którą miałeś na myśli zapisać na kartce przed rozpoczęciem gry, to nie jest przypadek dopasowany to początek. Teraz powiem ci o jedną ostatnią rzecz. Obudź się dziś dokładnie o trzeciej, nie nastawiaj alarmu, po prostu to, tego pragnij, twoje ciało tobie. I otworzysz oczy, spójrz w ciemność, dźwięk, cień, uczucie, coś cię zauważy. Nie bój się, to tylko cię obserwuje.
Taki ch... jak słonia nos, bo moja liczba to była trzynaście. To znaczy, że moja dusza jest bezpieczna. Czy co ja tam k***a mam? Ta gra jest po***lona. Siemka, z tej strony Akaest. Nie będę mówił wielkich słów, jak, jak, jak zazwyczaj w takich sytuacjach, bo ostatnio zostałem dosyć mocno spuentowany. Więc po prostu nie będę mówił tych rzeczy. Spokojnych świąt, przede wszystkim, żebyście dostali zajebiste prezenty, żebyście dostali coś, co zawsze chcieliście. I szczęśliwego nowego roku. Nie zachlejcie się za bardzo. Mam nadzieję, że następny rok będzie lepszy. Powtarzam to sobie od dziesięciu kurwa lat. Także widzimy się za rok. Kurwa, mógłbym skończyć z tym żartem. Mógłbym skończyć pomimo moich wielkich przerw, pomimo tego, że staram się dosłownie minimalnie, jeżeli chodzi o ten kanał, to dziękuję za to ludziom, którzy dalej mnie oglądają, dalej w jakiś sposób są aktywni. Oby następny rok był coraz lepszy, oby coraz więcej było ludzi, którzy mnie ogląda. Tak mogę tego sobie mogę chyba jedynie zażyczyć, bo więcej to, to nie mogę za bardzo mówić, czego chciałbym sobie życzyć. Śmierci. Do zobaczenia niebawem. Ahoj.